To nie, ty no. Co? Pogrzało cię.
Biorę Huberta Janka.
To wyjebany bramkarza mam, nie?
Chujowo się zachowujesz, jak śmieć największy.
No za to ja!
Wszystko, wszystko, kurwa!
Wszystko, kurwa!
Nie!
Wszystko albo nic!
Daj wszystko!
Brawo! Nie, nie, no to... Czas! Jedź!
Jedź! Jedź! Jedź! Daj, dawaj! Dawaj, daj!
Ej, mam tu dwóch!
Brawo! No! Graj, graj, graj!
A wiesz co ja powiedziałem do Żyda akurat wtedy? Skręci go jak dziwkę.
No co?
Puzzle kładziesz, bo
Ale nie jest dobrze?
Pizza, Kuba! Wydaje mi się, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty, jeśli chodzi o ligę, e, ligę tą wojewódzką pierwszą. <clears throat> Najbardziej żałuję tego dwóch rzeczy tutaj, że nie wygraliśmy z tą Nową Rudą meczu z dwóch tygodni czy trzech tygodni temu i że nie graliśmy, druga sprawa, że nie graliśmy całym składem przez cały sezon w tej lidze, bo uważam, że teraz, teraz, teraz byśmy byli, tak mi się wydaje, teraz byśmy byli w, w tej lidze makroregionalnej i walczyli o coś więcej niż to, co wywalczyliśmy teraz. Mam nadzieję, że zagracie w mecz za tydzień w środę na sto procent swoich możliwości i zdobędziecie tam trzy punkty i będziemy czekać, co się będzie działo do końca. Przynajmniej ja będę czekał, bo to będzie takie moje uwieńczenie mojej pracy z wami. Będę śledził, co wy robicie, czy gracie w piłkę dalej, się tam będę dowiadywał po swojemu i będę trzymał za was kciuki. I dziękuję jeszcze raz za super, za super parę miesięcy, które spędziliśmy razem. Dziękuję bardzo. Szacun dla was. Dzięki.